Witam, witam fani, jak tam żyjecie? Dobrze? Chyba tak. Ogólnie proszę mi dzisiaj kwestię tego typu, bo wczoraj ze znajomymi byliśmy sobie, no przyjechali do nas do Zgierza. No, widzieliście miejsce ładne. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy. A widzicie? Czyli co wychodzi na to, że trolle tak pierdolą jak cioty, a wy fani się wkręcacie. Tak jak na przykład ten niby Lucjan, kupiec, z dupy kurwa wyjęty, ten chuj. To jest małolat kurwa. Cwel i małolat jebany. Tak ich rodzice, jego rodzice są cwelami, to on też musi być. Że niby pozdrowienia, że to on robi pozdrowienia. Albo te płyty kurwa, że niby płyta jest u nich. Kurwa, trzeba być zjebem jak on. No bo on jest zjebany. Ogólnie. I będzie zjebanym, bo jest ciotą. Tego nie powie w oczy w rzeczywistości, bo to, to jest jebany tchórz. A wy fajnie się wkręcacie w ich zabawę. I wam pierdolą w głowie. Kto jest ciotą, to jest. A wy chyba jesteście ciotami. Jak wy wierzycie w te bajki. A widzicie, jak można was rozpierdolić? Fani? No widzicie. Wy się kurwa boicie ich. Pocałujcie ich w dupę kurwa, a nie boicie się. Pokazać kurwa kto tu rządzi, a wy ojej, bo ja się boję, bo będą mnie hejtować. O Boże, co mam zrobić? Tak zachowujecie się. Fani. No, to jest taka prawda, nie ma co się oszukiwać, po prostu się boicie ich. Czego? W rzeczywistości nie powiedzą w oczy, bo to są cioty. Tak ich rodzice są ciotami, to oni też kurwa. Tłumaczę już chyba już kilkanaście razy. Czego się bać? Ty szmat. No widzicie, a wy się kurwa boicie fani. A, a ja mam wyjebane na nich. Mogą mi opierdolić loda, bo na, na to ich stać. A wy się boicie. Pękacie. Macie słabą psychikę. A widzicie? Trzeba pokazać, kto tu kurwa rządzi, a nie, że wy się boicie. Pokażcie kurwa, a nie. Bo się boicie, o Jezu, bo będą mnie hejtować, o Boże. To na chuj jesteście fanami. Bęc. Jak się boicie.